Cześć faworki, witajcie na kanale VIP Team. Dzisiaj porozmawiamy sobie o dysleksji. Dzisiaj, jak widzicie albo za chwilę usłyszycie, odcinek jest dosyć wyjątkowy, ponieważ po pierwsze jest ze mną gość, jest to pedagog Michalina.
Witam serdecznie.
A po drugie nie ma ze mną Mikołaja. VIP Team jest troszeczkę w okrojonym składzie, jestem tylko ja, ale mam nadzieję, że we dwie z Michaliną udźwigniemy ten temat. Zanim zaczniemy sobie rozmawiać o tym, czy osoby niewidome mogą mieć dysleksję, to tradycyjnie się opiszemy. Ja zacznę od siebie. Jestem ubrana w dżinsy długie, mam bluzkę z krótkim rękawem, z niedużym dekoltem. Bluzka jest biała w takie jakieś różowo-czerwone kwiatkowe bohomazy. Mam ciemne, długie, rozpuszczone włosy. Siedzę na krześle.
A ja mam w moim ręku notatniczek Liska, który bardzo często mi towarzyszy na filmach. Poza tym mam blond średniej długości włosy, mam biały t-shirt i długą spódnicę, taką wężową. Jeżeli chodzi o tło i miejsce, w którym się dzisiaj znajdujemy, to jesteśmy na Uniwersytecie Gdańskim na Wydziale Nauk Społecznych i w tle znajduje się tak naprawdę centrum tego wydziału, czyli rotunda, wiszące jakieś lampy białe i przeszklony sufit.
Tak, bo siedzimy sobie na korytarzu. No dobrze, to zacznijmy. Michalina na swoim kanale na YouTubie bardzo często rozprawia się z różnymi mitami dotyczącymi dysleksji, ponieważ dysleksja jest jej konikiem. Więc zacznijmy sobie od bardzo podstawowej rzeczy, czym jest dysleksja? Bo bardzo dużo ludzi, jak słyszy dysleksja, to myśli sobie, aha, to jest takie coś, co ludzie mówią, że mają, jak im się nie chce nauczyć porządnie pisać i czytać. Więc czy tak jest?
Dokładnie tak. Czy tak jest?
<laughs>
Absolutnie tak nie jest, a przynajmniej wierzę w to głęboko, że już tak nie jest i że ta świadomość i nauczycieli, i rodziców, i wiecie, samych też uczniów się zmienia, bo się zwiększa, pogłębia. I dysleksja w tym momencie, jako że jest wiele koncepcji, ale jedna z takich najbardziej popularnych w Polsce, to dysleksja to specyficzne trudności w czytaniu i pisaniu. Objawy przede wszystkim mają miejsce w czytaniu. Jest to przede wszystkim wolniejsze tempo czytania, może być też zaburzone rozumienie tego czytania. Przekręcamy podczas czytania jakieś słowa albo dodajemy jeszcze jedno w środku, przekręcamy literki, dodajemy literki, odwracamy je i przez to powstają nam zupełnie nowe, jakieś wymyślone często słowa.
To takie kreatywne czytanie.
Takie kreatywne czytanie troszeczkę można by powiedzieć.
<laughs> To może po prostu chodzi o to, że ktoś ma duszę artysty, a nie zaburzenia czytania i pisania.
Tak, tak właśnie o to chodzi. <laughs>
No dobrze.
Często te osoby mają też problem na przykład z rymami. Kiedy są młodsze, mają trudność z tym, aby na przykład rymować jakieś słowa, znaleźć, wiecie, w ogóle rymy.
To ciekawe. Czyli ciężko zostać hip-hopowcem, jak się jest dyslektykiem?
<laughs> Świetne pytanie. Myślę, że kolejna osoba, która tu zasiądzie, to hip-hopowiec z dysleksją.
No właśnie, bo dlaczego żeśmy się dzisiaj spotkały? Kiedy poznałam Michalinę i dowiedziałam się, że zajmuje się dysleksją, to zadałam jej pytanie, które mnie dręczy osobiście od wielu lat, Czy osoba niewidoma może mieć dysleksję i czy można to zdiagnozować? Dlatego, że ja, kiedy chodziłam do szkoły, miałam takie wewnętrzne podejrzenie, że być może mam dysleksję, ale dowiedziałam się, że nie można tego zdiagnozować u mnie, ponieważ jestem osobą niewidomą i u takich osób się tego po prostu nie stwierdza. Dlaczego? Że jest to związane z widzeniem. No a jak ktoś nie widzi, jak czyta i pisze, tylko czyta dotykowo, to nie ma takich problemów, więc dysleksja nie istnieje. I ja kiedy na przykład pisałam w Braille'u, bardzo często mi się zdarzało, że pisałam lustrzane na przykład litery, bo w Braille'u R jest lustrzanym odbiciem W na przykład, albo C jest lustrzanym odbiciem M. Bardzo często mi się zdarzało pisać odwrotnie, zdarzało mi się pisać słowa od tyłu albo zamieniać miejscami dwa słowa. Na przykład jak pisałam po angielsku, zamiast take, pisałam Kate i tak dalej, bo spółgłoski zamieniam miejscami i działo się to nagminnie, więc jak to jest?
No więc w największym skrócie osoba niewidoma może mieć dysleksję.
Juhu!
<laughs> Czy to koniec?
<laughs> Kolejna rzecz, którą mogę mieć.
<laughs> Jak najbardziej tak, aczkolwiek, no i teraz pojawi się tutaj wiele tak naprawdę wątpliwości, myślników i w ogóle, wiecie, teorii, które można by jeszcze pewnie godzinami omawiać. Przede wszystkim mamy bardzo mało badań, bardzo mało informacji na temat tego, czy osoby niewidome mogą mieć dysleksję, ponieważ badania, jakie są prowadzone, przede wszystkim są prowadzone na osobach, które widzą. Dlatego te wyniki, które dotyczą, wiecie, ogólnej populacji, kiedy mówi się ogólnie o tym, że na przykład 15% uczniów ma dysleksję, no to nie ma się na myśli tutaj osób niewidomych, ponieważ dokładnie.
Nikt nie prowadzi badań w ośrodkach szkolno-wychowawczych i w szkołach integracyjnych, bo po co?
No, w Polsce znalazłam takie tak naprawdę dwa badania, więc wiecie, to nie jest dużo. W skali takiej światowej, gdzieś tam w innych krajach też nie ma wiele tych badań. I co ciekawe, dysleksja, tak jakby jedną z jej przyczyn jest to, że mamy ją po mamie albo po tacie. Tak jest, że możemy ją odziedziczyć, zgadza się.
Czyli dysleksja jest dziedziczna? O matko.
Dysleksję możemy odziedziczyć, tak mówi się, że w około 60%, więc tak wiecie, raczej się odziedziczy dysleksję po mamie albo po tacie, ale ponownie te badania są prowadzone na osobach, które widzą. Kolejna kwestia jest zbadania dysleksji. Idziemy z mamą, z tatą, z nauczycielem do poradni, żeby zbadać właśnie się w kierunku dysleksji, czy mamy ją, czy nie, ale tam się robi takie testy różne. Robi się test psychologiczny i tam się dowiadujemy, czy mamy normę inteligencji. I kiedy ją zbadamy właśnie u osoby niewidomej, takie testy jak najbardziej są dostępne, no to okej, wiemy, że inteligencja musi być w normie, aby osoba mogła mieć dysleksję. Ale teraz pojawia się druga kwestia, czyli ten test pedagogiczny. Przede wszystkim dobrze byłoby, żeby przeprowadził go taki pedagog specjalny, tyflopedagog.
W pedagogice specjalnej mamy różne specjalności. Są osoby, które wspierają osoby niewidome, to są właśnie tyflopedagodzy.
Są osoby, które wspierają osoby głuche i tak dalej, więc my tutaj najczęściej na tyflopedagogice się skupiamy.
No właśnie, i teraz tak jak Monia mówiłaś, jest kwestia tego, że bardzo się opiera ten test na tych funkcjach wzrokowych, nie? Że coś tam trzeba pisać, patrzeć, rozwiązywać, kreślić, dokreślać i tak dalej. Pedagogiczny w poradni wygląda tak, że badamy taki właśnie wzrok, słuch, czytanie i pisanie. Moglibyśmy przeprowadzić z osobami niewidomymi taki tylko test, który będzie angażował te rzeczy, które nie wymagają wzroku.
Czytanie i pisanie. Mhm.
I wiecie...
Czyli czytanie w Braille'u na przykład, tak? Można by zrobić z czytania i pisania w Braille'u.
Tak, ale ja osobiście nie znam żadnego takiego testu, który w poradni byłby przeprowadzany. Ale teoretycznie mogłoby to mieć miejsce.
Okej.
Wiecie, i do tego momentu jest wszystko fajnie, ale musimy pamiętać, że kiedy...
Czyli nie ma narzędzia, którym można by to zbadać.
Czyli nie ma narzędzia.
Teoretycznie jest taka możliwość, ale w praktyce...
Jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że dysleksja w teorii jest związana z funkcjami wzrokowymi, no to wtedy, jeżeli zdiagnozujemy dysleksję osoby niewidomej, no to to się wyklucza, prawda? No bo nie zbadamy tego.
Mhm. Ale mówię, że jest dużo różnych teorii i nie wszystkie teorie pewnie zakładają związek dysleksji ze wzrokiem.
A nawet jest tak, że zdecydowana większość bierze pod uwagę te funkcje słuchowe, czyli te, kiedy na przykład rozróżniamy, czy jest kosa, koza, kasza, kasa.
No to teraz drugie pytanie mi się nasuwa, czy osoba głucha może mieć dysleksję?
Tylko to. O nie! Na to się nie przygotowałam.
<laughs> Dobra, okej.
Moje 10 stron notatek teraz co?
No to to będzie w następnym odcinku. Drogie faworki, dajcie znać, czy interesuje Was, czy głucha osoba może mieć dysleksję. Rok szkolny dopiero się zaczyna, więc dużo różnych problemów, prawda, przed nami może jeszcze wystąpić.
Wiecie, bo... Jej!
No dobrze, czyli podsumowując, taka możliwość teoretycznie jest możliwa, żebym miała dysleksję, ale nie mogę tego zweryfikować w żaden sposób, nie mogę tego sprawdzić.
Tak.
Wiem, że pracujesz w poradni. Czy miałaś kiedykolwiek taki przypadek, że zgłosili się do ciebie rodzice z dzieckiem niewidomym właśnie z podejrzeniem dysleksji? Albo słyszałaś kiedyś?
Nie, ani z niewidomym, ani ze słabowidzącym, ale czytałam właśnie o takich przypadkach w internecie, czyli w Wielkiej <laughs> Księdze Wiedzy i właśnie opisywał ten przypadek, na który odpisała pani profesor Marta Bogdanowicz i właśnie ustosunkowała się do tego w ten sposób, że jak najbardziej tacy rodzice mogą się zgłosić, wówczas w teście pedagogicznym będziemy brali pod uwagę tylko te zadania, które opierają się na słuchu i wtedy będzie możliwa diagnoza dysleksji.
Aha. <laughs> Słuchowe. Mhm.
Ale wiecie, to jest tak, że dysleksja nie jest jedna, dysleksja jest różna u każdej osoby i trzeba mieć to na uwadze, że trzeba bardzo indywidualnie podejść do tego przypadku każdego.
Czyli to nie jest tak, że papier pod tytułem Opinia o dysleksji zwalnia nas z pracy nad tym, żeby porządnie czytać i pisać.
A ja nawet powiem, że wręcz przeciwnie, bo taka opinia o dysleksji sprawia...
Czyli już nie mam takiej motywacji, żeby mieć ten papier.
Monia! Myślałam, że się jeszcze spotkamy. Bo to jest tak, że kiedy masz opinię o dysleksji, to na podstawie tego dokumentu w szkole na przykład uczęszczasz na zajęcia terapii pedagogicznej, czyli masz dodatkowe zajęcia z dodatkowym specjalistą.
<laughs> Żartuję oczywiście. O nie, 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 to nie, to ja nie chcę. To dziękuję.
Okej.
<laughs> To mi już wystarczy moich zajęć dodatkowych. No dobrze, Michalina, myślę, że wyczerpałyśmy ten temat, przynajmniej Na razie znalazłam odpowiedź na swoje podstawowe pytanie, czy mogę mieć dysleksję. Owszem, taka możliwość jest możliwa.
Ale z niej nie skorzystam.
Ale z niej nie skorzystam, bo nie chcę mieć więcej zajęć. I bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się kilku ciekawych rzeczy, tak jak ja. Bardzo zachęcam Was do tego, żeby zasubskrybować nasz kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, obserwować nas na wszystkich socialach, do których linki znajdziecie w opisie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Pa!